Witajcie kochani, dzisiaj jest ósmy styczeń, także widzicie mnie w innym, no, w innym wykonaniu, jak to się mówi, jestem w naturze, ale to jest, no, moja, moja głupota. <laughs> To nic, to zejdzie. To są po prostu, e, jak są te bańki się nakłada, tak? Na, i zostają ten, ten, e, no, te czarne się robią takie, e, jak się nazywa?
Vakuum.
Z od wakuum, no bo Simone <laughs> cały czas się śmieje, rozbawiłam tym całą rodzinę, no sama się z, też śmieję z własnej głupoty. E, wytłumaczę wam, co się stało. To schodzi, to schodzi. To przed dwa dni zrobiłam wieczorem, oglądałam właśnie te interesujące nagrania, jak to się mówi, które tam się działy. I kupiłam sobie kiedyś taki e, aparat do masażu, co samemu sobie można pomóc. I on właśnie wciąga, ja wam pokażę. Wciąga, zaraz zobaczycie, nie wiem, czy tu tam dam dać radę. <laughs> No śmieję się sama z siebie. Zobaczcie. Widzicie? Wciąga. To są takie impulsy. No będę miała chyba i za chwilę to puszcza. Wciąga i zaraz to puści, bo to co, automat jest taki, nie? Dobra, teraz już starczy, chodź, pójdźmy. O, puk, puściło. No i to jest do wszystkiego. Tutaj nawet można sobie piersi masować i celuity są różne takie. I Simone przed dwa dni przyszła, przypomniało mi się, że jakieś kupiłam i zapomniałam, ja mówię, co? I ona przeczytała ten cały tamten regulamin, a ja byłam zasłuchana w to, co oglądałam, tylko tak jednym uchem. Właśnie ona powiedziała, są cztery sztufy, że to trzeba zaczynać od tej naj, najmniejszej. A ja tak sobie siedziałam, oglądałam i mówię, tak sobie pykałam, tym pykałam, bo to można samemu na ramionach fajnie sobie, to jest tak jakby bańki przykładał, tylko to jest taki impuls, wciąga i puszcza samo. Ja zaczęłam się tym bawić i po twarzy. <laughs> Fajne takie, takie, to było odczucie przyjemne, takie całuski, takie wciąganie, wyciąganie. No nawet nie wiem, ile to siedziałam z tym, pięć minut, tak sobie mówię, no. I dopiero poszłam do góry, do męża i on się wystraszył, mówi, że co się dzieje? Mówi, zaraz do lustra, nie? Co tu zrobiła?
No, schodzi. Mam Cezar? <laughs> Schodzi. Mam, mam taką żel specjalny i mam z arniki, mam maść, ale to są te właśnie te od wakuum, to samo te zejdzie. Trwa, skóra na twarzy jest delikatniejsza. No człowiek się uczy z własnej <laughs> głupoty. Wyglądam jak wyglądam. Nawet kurier przyjechał, ja się... No bo ja, mnie nic nie boli. Ja wyszłam do niego, on tak stanął wryty. No, dobra, a nawet się nie, nie zapytał, co mi się stało. Dobrze, to dla wyjaśnienia, jak dzisiaj wyglądam. I nawet jak sobie jeździłam, wyłączyłam dopiero jak tak przyjechałam sobie koło ust mi wciągnęło mi usta. I ja wtedy mówię, o, o, i nawet mam tu też takiego ust, też takie sinawe, nic, to przejdzie. To nie choroba, to jest głupota. To może dla przestrogi. Dobrze czytajcie regulamin, jak się z tym obchodzić. Ja zamiast sama przeczytać, słuchałam jednym uchem, co Simone tam czyta. Dobra, jest, <laughs> jest nauczka. No śmieję się sama z tego i śmiejemy się. Dobrze. Co wam chciałam wytłumaczyć? Jak ostatnie nagranie mówiłam wam, że szóstego stycznia ujrzymy światło. I jakie to ma znaczenie? Właśnie ujrzeliśmy to światło, ujrzeliśmy prawdę. Nie chodziło o to, że już tam to ogłoszenie. Każdy miał nadzieję, może ja też, ale byłam spokojna. Wszyscy, Weronika, Michał, jesteśmy spokojni. Także wiemy, mój kot tam się teraz bawi. Simone, e, mój kot się bawi swoją zabawką plastikową, trochę głośniej jest. Także, żeby ujrzeć prawdę, to musi być się zadziać wszystko naraz. Zapaliło się światło i wszystkie ćmy wpadły do światła i żeśmy te ćmy ujrzeli. Żeby zobaczyć, jak ćmy wyglądają, ile gatunków jest, to trzeba w nocy zapalić, są specjalne, czy lampkę, czy, czy zrobić płomień i wszystkie te ćmy się zlatują i wtedy widzimy, co wkoło nas fruwa. I właśnie to się stało, że wszystkie gady w jednym miejscu się zebrały i ich ujrzeliśmy. Zgadza się? Także ja jestem pozytywnej myśli dalej. Tak jak Hanna to powiedziała, to jest yy, początek końca. To ja to powiedziałam, a tam jest troszeczkę inaczej sformułowane, że właśnie jesteśmy świadkami wielkiego przełomu. W tej chwili nawałnica się przelewa I wtedy nastanie całkowita prawda i pokój na świecie, bo teraz przyglądamy się temu, pod jakimi zaborami byliśmy, kto nami zarządzał, kto nas zrobił niewolników. Właśnie zapraszam tam u mnie, ja wstawiłam na Facebooku, wstawiłam też u Anny to nagranie, które nie może być podzielone, dlatego wkleiłam link. Se obejrzyjcie i tam jest inne to właśnie o e, to, co się teraz dzieje, to już było w latach dwudziestych. Rozpusta Sodoma i Gomora, to się po, po prostu powtarza i żeśmy osiągnęli teraz szczyt wszystkiego. My jesteśmy już na samym szczycie i teraz bez sanek będziemy zjeżdżać na piękne łąki. Zobaczymy dopiero właśnie tą kurtynę, która się unosi pomału. No, nabrała tempa. Michał wam mówił w swojej sesji, karuzela coraz szybciej się kręci. Coraz szybciej, tak? Wszystko przyspieszyło. Także gady w panice zrobili to, co zrobili, ale dzięki temu żeśmy mogli poznać prawdę, której, której po prostu e, tak nas za, za e, gadzie, e, gadzie, gadzie, gadziny nas gonili, że tylko znaliśmy czas wstania z łóżka, czas szykowania szybko dzieci do szkoły, czas szykowania siebie do pracy, e, na godzinę, czas pogonki do domu, szykowania jedzenia i tak dalej, i czas, żeby obejrzeć wiadomości, co się dzieje na świecie z tych ścieków. No i łóżeczko. To był ten plan, którym żeśmy żyli, tak? W tej chwili nie chcemy tego planu, odrzucamy. Przebudzenie jest potężne. Ci, którzy nie chcą zobaczyć prawdy, nie zobaczą, zostaną w swojej prawdzie. No i oni będą po prostu się zapadać, bo ich psychika nie wytrzyma tego, tak? Nie mogą się pogodzić z tym, że żyliśmy właśnie w nurcie ścieków, żeśmy spływali ze ściekami i teraz żeśmy trafili na tamę i możemy po prostu z tego bagna wyjść. I życzę Wam wszystkim także to, co powiedziałam i to, co się dzieje, to nie jest nic, że coś tam powiedziałam, czy przekazaliśmy, czy przekazałam coś, co nie jest prawdą. Prawda jest, światło się ukazało, światło Wam rozświetliło tą całą prawdę, cały wgląd do tego, co jest, co się dzieje, z kim całe narody mają do czynienia.
I nie chcemy tego. Nie chcemy tego. Także, kochani, co tu dodać, co tu ująć? Słuchajcie tego, co mówi nasz prezydent między słowami. Analizujcie wszystko, co jest przekazywane właśnie ze strony naszego prezydenta i jego e, team. Ona cały zespół ludzi pracują. Mnie już nic nie zdziwi. Wiem, że wolność już stoi przed naszymi drzwiami. To o tą wolność walczymy. No walczymy, każdy walczy. Jak e, walka to jest, na tym polega, e, skłoń się ku prawdzie. Odrzuć to, co jest kłamstwem. I to jest recycling. I teraz w tym recycling powinni wszyscy siedzieć i przebierać co plastyk, co szkło. Tak? I także, kochani, ja jestem w dobrej nadziei. Powiedziałam, jesteśmy w porodzie w tym kanale. Ten poród się jeszcze nie zakończył. Dopiero ujrzymy właśnie wynik tego porodu wkrótce. I na tym zostańcie zdrowi. Mamy parę dni deszczu. Tak nieprzyjemnie jest na dworze, ale to jest natura, musi tak być. Nie wolno narzekać i marudzić. Wy macie w większości potężne śniegi. Bardzo się cieszę, że zima do was wróciła. Zobaczcie, powraca, to się wszystko otwiera. Matka Ziemia wam daje już, a to, co jest na ziemi, to musi być, nie? Żebyśmy mogli się bawić tym śniegiem. Śniegi macie, a macie zabronione wychodzić z dziećmi na sanki w większości. I nawet tego wam zabraniają, korzystania z natury. Korzystajmy i będziemy korzystać z potężniejszą siłą jak do teraz. Także e, nie jesteśmy niczyimi niewolnikami. Nie, nie siedzimy w mrowisku. Mrowisko nam stworzyli. Tak, zrobili z nas właśnie pracowników i do góry rządzących, w miodzie siedzących, zaopatrzeni pięknie, tak, a inni tylko chodzą i nie wiedzą, że żyją, jak mrówki się poruszają po całym świecie. Tylko żeby tam, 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 żeby zdążyć na czas i, i zakasować pieniądze, które trzeba oddać. Dobrze, kochani, życzę wam naprawdę e, pogodnych następnych dni, pogodnych myśli. E, nie zamartwiajcie się, szukajcie w internecie, znajdziecie wszystko, ale wybierajcie, wy, sortujcie, sortujcie, żeby nie łykać wszystkiego. Raczej bym zapraszała na te strony, które są bezpośrednio Od naszego naczelnego <laughs> przekazywany. Także powiem Wam szczerze, obudziłam się dzisiaj, no w tym dniu szóstego stycznia, ja cały dzień ja byłam wyzerowana. Ja nie miałam żadnych odczuć, żadnych przemyśleń, ja byłam na zero. I to ja wiedziałam, że coś jest nie tak. Michał fajnie mi też napisał komentarz, że jest coś innego, jak jest w rzeczywistości. Coś innego się dzieje, jak, jak w rzeczywistości. I e, na drugi dzień rano wstałam, no to zaraz siadłam i to były już to końcowe te, tego, tego pana w niebieskim krawaciku były przekazywane, było wszystko wiadomo. Ja byłam spokojna. E, I ja nigdy polityką się nie zajmowałam. To jest pierwszy, pierwszy raz, gdzie e, stoję za prawdą i, i przekazuję, co mam do przekazania. Dobrze, kochani, także co jeszcze tutaj dodać? Jestem spokojna, jestem w miłości, nie boję się niczego, wiem, że to idzie wielkimi krokami, idziemy do przodu, także prawdy ze wszystkich teraz punktów wychodzą na zewnątrz, nawet z Rzymu potężna informacja. Szukajcie w internecie, ja też tam u mnie przekazuję, na Facebooku wstawiam. Dowiadujcie się i miejcie uśmiech. Mnie nawet skóra mi nie ściąga się, ani nie jest popękana nic, mogę się śmiać <laughs> sama z siebie. Dobra, kochani. Także na następnym razem, jak już siądę, to już pewnie już te, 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 te no, no, będzie wszystko w porządku i zniknie. I jesteśmy w kontakcie. Wszystko, co będę miała do przekazania, przekażemy Wam. Także Weronika się zastanawia, czy nie pójść w podróż, bo tam gdzieś musimy jeszcze wdepnąć w miejsce. Michał się sam zgłosi. Także, kochani, czekajmy na tą piękną, piękną wiosnę, która była zapowiedziana. Wiosna obudzi się już w lutym. Jakie to ma znaczenie? Wiosna rozkwita, serce się cieszy, oczy się cieszą i czekamy na tą wiosnę, bo ona <laughs> się zbliża. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste z tego miejsca. Pozdrawiam Was.